Serdecznie w moim trzecim odcinku na moim kanale Wilczek Games. Dzisiaj będziemy robić stop klatki. Stop klatka to jest coś takiego, że ludziki automatycznie się poruszają. Oczywiście wpadajcie na kanał Olobicior, dajcie mu subskrypcję. Olobicior to jest mój kolega i go to jest, mogę powiedzieć, że jeden z moich najlepszych kumpli i chcę, żebyście dali mu łapkę w górę i łapkę w górę pod jego każdym filmikiem i subskrybujcie jego kanał, ok? No to zaczynamy robić stop klatki. Stop klatka jest fajna, więc zaczynamy robić. Ja stop klatkami się zajmuję tak, czasami sobie robię tak dla zabawy, to jest bardzo fajne. Zobaczycie zresztą teraz sami, co to jest stop klatka. To jest stop klatka. Żegnam Was serdecznie, dajcie mi łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i Was żegnam. Pa, pa.